My name is Tomek Gop. I'm working in a production team here at CD Projekt Red.
Nazywam się Tomek Gop i pracuję w zespole produkcyjnym CD Projekt Red.
Around 2003, we bought the Aurora engine from BioWare.
W 2003 roku kupiliśmy silnik Aurory od BioWare.
It was a good, solid base for an epic PC RPG game, but still we wanted to exchange a few major things in it, like, as far as I remember, the renderer engine, the living cities, and stuff like that.
Był on dobrą podstawą do stworzenia epickiej gry RPG, jednak chcieliśmy wymienić w nim kilka rzeczy, np. system renderowania, zachowanie postaci i wiele innych. Opowiem Wam teraz o narzędziach, które wykorzystaliśmy przy produkcji.
And I'm going to tell you everything about the tools we have used inside the engine right now. Djinni is the designer's basic tool. Interesting story idea had to be translated into the language of the game.
Djinni jest podstawowym narzędziem pracy każdego designera. Nie wystarczy mieć ciekawy pomysł na fabułę, trzeba jeszcze przełożyć go na język gry.
Djinni serves exactly that purpose.
Do tego celu służy właśnie Djinni.
Story implementation consists of using Quest Editor to create tasks for the player character and of preparing locations, characters, and monsters while keeping the story in mind.
Implementacja fabuły polega na tworzeniu zadań przy użyciu edytora questów oraz przygotowaniu od strony fabularnej lokacji, postaci i potworów.
Our tool allows us to connect all the small pieces that create the game into one final product.
Nasze narzędzia pozwalają nam połączyć wszystkie elementy w gotowy produkt. Na przykład postacie, każdy ma swój oddzielny model, a także indywidualne animacje.
Let's, for example, take the characters. They have their own models, but they also have their animations.
Ważną rzeczą jest połączenie właściwych animacji z modelem, dlatego potwory zachowują się inaczej niż ludzie.
So it's important to connect the right animations with the correct models, so the monsters run different way than the people.
Designer needs to decide what NPCs will look like, where they will be at various times of the day, how they will behave, and how they will interact with the player character.
Muszą zdecydować, gdzie te postaci przebywają o różnych porach dnia i jak się zachowują, podpiąć im dialogi, które mogą toczyć z postacią gracza i określić ich wygląd. Najtrudniejszym elementem jest stworzenie logicznej i ciekawej struktury questa, która pozwala graczowi na dokonywanie wyborów i doświadczanie ich konsekwencji.
The greatest challenge involves creating interesting and logical quest structures, allowing players to make choices and see the consequences.
Across the 10 languages in which it was published, The Witcher contains almost 2 million words of dialogue.
Wiedźmin został wydany w 10 wersjach językowych, z których każda zawiera blisko 2 miliony słów. Edytor dialogów pozwala w łatwy sposób złożyć odpowiednie kwestie dialogowe w grze.
Djinni's dialogue editor, providing loads of dialogue structuring and linking options, made implementing that material easy.
Djinni is a highly flexible tool for shaping stories limited only by the designer's imagination.
Djinni daje mnóstwo możliwości i narzędzi do tworzenia ciekawych historii, jedynym ograniczeniem jest inwencja twórcza designera.
What you see here is area editor, one of the key functions of our tools, and lets you actually create gameplay on certain pre-designed levels.
Widzimy tu edytor lokacji, który jest jedną z ważniejszych części narzędzia. Pozwala nam stworzyć gameplay na określonych lokacjach. Z jego pomocą możemy dodać punkty spawnowania i elementy dekoracji gameplayowej.
So as you can see here, you can place spawn points and decorations and actual gameplay on the level.
The FX editor was one of the most interesting tools we've used in creating the game. In fact, all the Witcher signs, Igni, Quen, Aard, Axii, and Yrden were produced with the help of this very application.
Edytor efektów jest jednym z najciekawszych narzędzi, w których powstawała gra. To właśnie w nim zostały stworzone wiedźmińskie znaki Igni, Quen, Aard, Axii, Yrden. To edytor efektów ożywiał magię czarodziejek, wampirów czy kapłanów Wodianoi.
The FX editor generated all the magic in the game, whether that of sorceresses, vampires, or Vodian priests, as well as mists rising from rivers and lakes, dandelion seeds floating above grain fields, teleports that convey us between selected locations, burning torches, the campfires, and the flames that consume parts of old Vizima.
W nim również powstały mgiełki unoszące się nad taflą wody lub nasiona mniszka lekarskiego nad łanami zbóż, teleporty, dzięki którym możemy się przemieszczać między wybranymi miejscami, płonące pochodnie, ogniska i płomienie, które strawiły część starej Wyzimy.
In this tool, you're able to create character templates where you can decide about their stats like vitality points, and also you can put them inside the game world.
Używając tego narzędzia możesz stworzyć szablon postaci oraz jej charakterystykę, np. punkty życia, a także umieścić ją w świecie gry. Sam decydujesz, gdzie ma się pojawić, jak długo będzie krążyć po świecie i jak zareaguje na spotkanie z Geraltem.
So you decide where they spawn, how long are they going to walk around the world, what happens when they meet Geralt.
This tool enables us to tell part of the story or play out a narrative situation through cinematic means.
Jest to narzędzie, w którym można opowiedzieć historię lub część fabuły gry w filmowy sposób.
The scenes generated using the editor bring together the Witcher's adventures by revealing new challenges and closing unresolved situations.
Pozwala nam zachować ciągłość przygód Wiedźmina, odkrywając przed graczem kolejne wyzwania i rozwiązywać niewyjaśnione wątki w taki sposób, żeby gracz czuł, że to wszystko, co widzi, dotyczyło właśnie jego.
The film-like nature of these episodes keeps players immersed in the game world and in what they see.
It is not an easy tool, but a rewarding one. It allows you to create the story the way you like, the way you plan it.
Nie jest to proste w użyciu narzędzie, ale pozwala na stworzenie własnej historii.
And everyone who can master the basics of the module editor can create his own adventures of Geralt and his friends.
Każdy, kto opanuje obsługę edytora, będzie mógł samodzielnie zdecydować o losach Geralta i jego przyjaciół.
How does the editor work? Well, it's
A jak to się robi? Wszystko działa podobnie jak na planie filmowym, z tym, że poruszamy się po wirtualnym świecie i dzięki temu nie mamy ograniczeń w ruchu kamery, możemy na zawołanie wywołać deszcz, możemy w prosty sposób sprawić, że postać wykona nadnaturalne ruchy, że nagle zapadnie noc lub wilkołak będzie do nas mówił ludzkim głosem. Dzięki edytorowi cutscene mamy nieograniczone możliwości w byciu filmowcem wirtualnego świata Wiedźmina.
The cutscene editor provides unlimited possibilities, turning designers into filmmakers within the virtual world of The Witcher.